Cześć. Słuchajcie, zatytułowałem te odcinki mojego vloga Studio Marzeń. No i w sumie nie bez powodu, no bo samo studio to jest tylko budynek, to jest tylko miejsce pracy. Natomiast kwestia tych marzeń to są właśnie te takie najfajniejsze rzeczy, które tutaj w tym studiu będą. No i jakby wszyscy mogli pomyśleć, że samo miejsce właśnie, przygotowanie dobrego oświetlenia, dużego stanowiska pracy, czy tam zaplecza warsztatowego, to jest właśnie ten zakres. No ale nic bardziej mylnego. Ja tutaj wymyśliłem sobie takie dwie najbardziej dla mnie fajne rzeczy. Między innymi chodzi o system audio, system nagłośnienia. Zaczęło się tak naprawdę od mojego pierwszego samochodu, takiego prawdziwego samochodu, czyli Hondy Prelude. Tam w sumie zdecydowałem się wymienić całe nagłośnienie, całe audio. I w tamtych czasach de facto, jeżeli chodzi o sprzęty, to nie było to aż tak popularne, ciężko było coś kupić, że tak markowego, takiego naprawdę hi-fi. Dlatego będąc w Euro R T V kupiłem po prostu zestaw głośników J B L, a do tego radio Alpine i taki sobie zestaw zamontowałem do samochodu. To była moja pierwsza przygoda z audio. Dopiero później, jak się przesiadłem do Lexusa, tam poznałem audio marki Mark Levinson. To był w ogóle naprawdę wielki odpał, jeżeli chodzi o system nagłośnienia. Naprawdę bardzo dawało to radę. Jeszcze nigdy nie słyszałem tak dobrego brzmienia, tak wysokiej jakości. Głos naprawdę w całym zakresie mocy był płynny, czysty. Po prostu super jakość. Ja nie jestem jakimś audiofilem, ale mogłem to dostrzec i było to naprawdę rewelacyjne. Wtedy tak naprawdę zakochałem się ogólnie w dobrym brzmieniu. No i nie oszukujmy się, jeżeli muzyka jest w stanie nam umilać czas pracy, no to ta praca idzie szybciej, idzie sprawniej, jest po prostu przyjemniej, przyjemniej się pracuje. Dlatego tutaj też postanowiłem zainwestować w system nagłośnienia, dlatego że praca przy maszynach polerskich ogólnie, czy praca przy samochodzie jest dosyć, dosyć hałaśliwa. Zresztą teraz też na warsztacie dzieją się jakieś prace remontowe. No i, i tak to będzie niestety na warsztacie wyglądać. Dlatego postanowiłem e, założyć tutaj system audio. No i tu Wam zaprezentuję, bo mam e, już jeden głośnik przygotowany. Słuchajcie, system audio w, tym, w naszej siedzibie będzie e, w ten sposób się prezentował. Jest to głośnik e, firmy Apart, bodajże firma belgijska. Szczerze mówiąc, nie znam, nie znam szczerze mówiąc tego producenta, ani za dużo nie powiem Wam stricte o tej firmie. Natomiast bardzo mogę Wam polecić firmę Audio Expert z Gliwic, która doradzała i komponowała właśnie cały tutaj system. Mega, mega profesjonalne podejście, znają się na rzeczy, doradzają, pomagają we wszystkim tak naprawdę. Zrobili to za mnie. Także co, ja mogę się tylko pochwalić efektem. Jeszcze co prawda nie jest to zamontowane, ale tutaj elektrycy już pracują. Tak wygląda fabryczny zestaw montażowy dla tych głośników. Słuchajcie, no przyjemna sprawa. Mamy tutaj yy, Taki uchwyt, który przykręca się na cztery otwory. Tutaj słuchajcie, mamy nawet, jak zobaczycie, poziomicę, które, więc nie musimy urządzeń zewnętrznych używać, tylko po prostu możemy sobie to wypoziomować już przy samym urządzeniu. Od, od góry wprowadza się kable głośnikowe. Tutaj mamy kostki Wago. Jest to po prostu super prosty montaż. Przywiercamy na ścianę. W ten sposób się to reguluje. Nic prostszego. Natomiast sam montaż głośnika odbywa się poprzez właśnie wpięcie pinów w te miejsce, spuszczenie tej tutaj głowicy montażowej w dół i głośnik nam siedzi. Mało tego, dodatkowo mamy zabezpieczenie w postaci takiego gwintu, gdzie przykręcamy linki montażowe. No akurat tu tych linek nie mam, ale wygląda to mniej więcej w ten sposób. Słuchajcie, to są głośniki przemysłowe, mają one bardzo wysoką wodoszczelność. Na tym trochę mi zależało, bo jakby nie było, będzie to myjnia samochodowa, gdzie, gdzie tej wody troszeczkę będzie, ta para będzie się unosić w powietrzu, dlatego było to dla mnie istotny parametr. Także tak to wygląda. Pewnie Was interesuje również, albo powinno Was interesować, jeżeli głośniki to jest Wasz temat, serce tego całego nagłośnienia. Jeżeli chodzi o, o system, który będzie to napędzać. Również oczywiście Audio Expert w Gliwicach. Słuchajcie, jeżeli chodzi o serce tego nagłośnienia, to tutaj mamy amplituner Yamahy, który będzie to napędzać. Zdecydowałem się na Yamahę, na konkretnie ten model, dlatego że ma wbudowany system MusicCast. Akurat mam dodatkowo takie urządzenie bezprzewodowe, jeżeli chodzi o odtwarzacz właśnie z Yamahy, w którym sobie puszczam muzykę bezpośrednio ze Spotify'a. Napra- tak naprawdę nawet nie muszę włączać żadnego, żadnej aplikacji w telefonie, czy łączyć, parować z Bluetoothem. Po prostu klikam sobie play, leci moja ulubiona muzyka ze, z, z platformy Spotify na tym głośniku bezprzewodowym. Także super sprawa, bardzo mi to się spodobało, bo jest to dla mnie bezobsługowe, a przy okazji yy, ładnie wygląda. Oczywiście nie są to super drogie sprzęty, ani top hi-fi, natomiast yy, dla mojej potrzeby w zupełności wystarczają. Jestem bardzo ciekaw, jak zagra ten, ten audio apart. Także jeszcze raz pokażę. Tutaj w tym miejscu akurat będzie ulokowana y, nasza, nasz amplituner. Y, elektryk właśnie, właśnie przeprowadza wszystkie kable głośnikowe, one będą sobie tutaj w szafie, z szafy wychodziły. Y, no i to gdzieś sobie tu je tędy puścimy i, w, i w, będzie, będą wpinane bezpośrednio do amplitunera. No i tak jak mówię, amplituner, podobnie jak ten głośnik bezprzewodowy, który de facto znajdzie się w poczekalni, no amplituner będzie mieć taką samą funkcję z MusicCasta. Na konto Spotify posiada możliwość właśnie rozbudowania o konta rodzinne. Dlatego ja już takie konto mam, więc tak naprawdę dwie muzyki. Jedna poleci sobie gdzieś tam na warsztacie, to będzie nasza muzyka, a druga będzie w poczekalni, bardziej neutralna dla gości, bo jednak moje brzmienia raczej nie spodobałyby się klientom, jeżeli by przyszli i usłyszeliby jakiś tutaj hard rock. Także Jeżeli chodzi o audio, to tyle. Natomiast y, jest jeszcze jedna rzecz, y, jeżeli chodzi o Studio Marzeń, y, której na razie Wam nie zdradzę. Pokażę Wam to tak naprawdę, jak będzie gotowe. Y, jest to, szczerze mówiąc, w ogóle niezwiązana z branżą y, kwestia, z branżą detailingową. Natomiast jest to jedna z moich pasji, którą y, od dłuższego czasu staram się robić. E, Niestety pandemia też troszeczkę ogranicza możliwości. E, Niektórzy mogą się już domyślić, o co chodzi. E, Natomiast bardzo nie mogę się doczekać. Czekamy tylko, aż wylewka nam się zaimpregnuje, aż cała podłoga będzie przygotowana. Wtedy będziemy mogli tak naprawdę zadziałać, jeżeli chodzi o realizację właśnie tego drugiego marzenia w naszym studiu. Myślę, że Myślę, że w kolejnym vlogu pokażę Wam właśnie ten kącik, który będzie zapełniony właśnie tym projektem marzeń. Także jedno mamy tutaj, jeżeli chodzi o system nagłośnienia, a może jeszcze wspomnę, takich głośników będzie osiem. Mamy de facto trzy strefy na, na hali, ale głośniki zbudujemy w dwóch strefach. Także, także w ten sposób to wygląda. Tutaj mamy aktualnie jeszcze pudełko. Tak to, tak to wygląda. Jestem bardzo ciekaw, jak to będzie brzmiało, jak podłączymy, będziecie chcieli usłyszeć. Polecam, zapraszam, wpadnijcie, odpalę Wam coś ciekawego, także możecie, możecie zobaczyć. No i szczerze mówiąc, jeszcze raz polecam firmę Audio Expert z Gliwic. Nic za to nie mam, po prostu uważam, że warto, warto chwalić dobre firmy, bo powiem Wam... Mm, największym problemem na tej budowie dla mnie było e, w sumie współpraca z ludźmi. Znaleźć dobrych fachowców, którzy e, nawet za wyższą kwotę po prostu zrobią dla Was coś dobrze. E, to był chyba największy problem e, przy tej budowie. Dlatego e, w sumie nagram Wam też kolejnego vloga właśnie w tej tematyce, czyli co było największym problemem e, i polecę Wam kilka dobrych firm, kilka dobrych marek, dlatego że uważam, że to jest najtrudniejsze, jeżeli chodzi o, o budowę, o wykończenie. A dobre firmy, które są godne polecenia, warto polecić, a nuż ktoś z tego skorzysta i po prostu uniknie tych problemów, które my mieliśmy tutaj. Także co, do zobaczenia w następnym vlogu. Będzie się działo, pokażę Wam właśnie całą tą zabawę z wyposażeniem studia właśnie w te takie nowinki dotyczące marzeń. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. No i co? Do zobaczenia w następnym vlogu. Cześć! Mały update Wam rzucę, bo tutaj właśnie elektryk jest w trakcie przykręcania tych urządzeń montażowych dla głośników. Zobaczcie, tak to wygląda. Nie wiem, czy elektryk nam się pochwali, ile trwa montaż takiego jednego głośnika? dziesięć minut. O, właśnie tutaj dał, dał komentarz. Raczej jest to prostsza robota, kwestia tylko rozprowadzenia kabli to chyba jest bardziej pracochłonne i trudne. No i tutaj możemy się przy-, zobaczyć, jak wygląda już zamontowane urządzenie. O. Czekajcie, spróbuję przybliżyć. Jest dosyć wysoko.
O! No tak to wygląda, słuchajcie. Głośników jeszcze nie przekręcamy, bo jeszcze troszeczkę się pyli, kurzy, nie ma to sensu, ale myślę, że jak skończymy wylewkę, to założymy głośniki. O, tutaj mamy właśnie tak to wygląda. No i w, i w ten sposób mamy rozprowadzoną instalację. Będziemy oczywiście na sam koniec wszystko prowadzili do amplitunera i, i tam będzie podłączane, także w następnym vlogu pokażemy wam, jak ten sprzęt działa. Cześć!